Cześć, mam na imię Sławek, witam Ciebie w ostatniej lekcji Drupala dla początkujących. Dzisiaj zbierzemy informacje, które mamy bezpośrednio u nas na witrynie testowej, szkoleniowej, a następnie zajmiemy się czymś takim jak form block. Jest to formularz blokowy i tak naprawdę moduł, który pozwoli nam nasz formularz kontaktowy bądź formularz rejestracji wrzucić w blok po prawej stronie. Weźmy więc naszą witrynę szkoleniową. Jak widzisz, na stronie głównej jestem już zalogowany. Chciałbym tutaj mieć formularz zapytania i ewentualny formularz rejestracyjny. Jest to bardzo prosta rzecz, jednak zanim to zrobimy, skupimy się na pewnych funkcjonalnościach, które zrobiliśmy. Zauważ, że stworzyłem dla Ciebie stronę szkoleniową, w której mamy różne rodzaje zawartości. Pokazałem, jak możemy do tych zawartości dać dostęp. Jak najbardziej masz możliwość zapodania poprzez FCK Editora, czy moduły IMC, Image Cache, Image API, wszelkiego rodzaju fotek. Możesz sobie to oczywiście ostylować. Ja myślę, że układ, który tutaj mamy, pokazuje, że poprzez FCK Editora można spokojnie wiele rzeczy zrobić. Właściwie nie grzebaliśmy za bardzo w kodzie, nie robiliśmy zbyt dużych zmian, jeżeli chodzi o samego Drupala, a osiągnęliśmy fajny, prosty efekt. Przygotuję dla Ciebie jeszcze kilka ciekawych bezpośrednio lekcji, w których zobaczysz, jak można zmienić design Drupala, nie mając w ogóle pojęcia o tym systemie, w sensie kodowania, w sensie styli CSS-a. Niemniej jednak na tym etapie zakończymy lekcję dla początkujących. Chodzi tu o to, byśmy rozwijali Drupala troszeczkę bardziej kodowo, co jesteśmy w stanie zrobić. Chodzi tu o moduł Views, o moduł widoków, o moduł CCK, który możemy wykorzystać. Jest wiele ciekawych rozwiązań i nie warto tak naprawdę brnąć cały czas w tych podstawach. Dlatego też zapraszam Ciebie do grzebania w Drupalu. Ja dzisiaj pokażę Ci moduł form block i właściwie w ciągu najbliższych dni zbiorę te wszystkie lekcje, tak byś miał w jednym miejscu dostęp do podstawowych informacji o Drupalu, żebyś nie bał się tego systemu, on nie gryzie, jest rewelacyjny, wystarczy tak naprawdę polubić go i można zrobić wszystko. Dobra, koniec gadania, zaczynamy tak naprawdę zabawę z form block. Standardowo wszedłem już sobie w Drupala, następnie w zakładkę moduły, wpisałem do wyszukiwarki form block i znalazłem mój moduł, który szukam. Po ściągnięciu tego modułu, czyli standardowo download, zapisałem sobie ten moduł, ja już mam go ściągniętego, wrzuconego w Drupala, wszedłem więc w moją stronę Drupalową, wziąłem budowa witryny, moduły i od tego momentu postanowiłem, że włączę sobie moduł form block, który znajdę gdzieś pod koniec witryny, właściwie będzie to w zakładce inne, form block. Zjeżdżam na samym końcu, zachowuję konfigurację i od tego momentu mam dostępną możliwość dodawania formularzy w bloku. Mnie interesuje ten blok, jest to prawa kolumna, sidebar, więc wchodzę sobie w budowę witryny, bloki A następnie zrobię prostą rzecz, dodam do sidebar dwa bloki. Interesuje mnie blok rejestracji użytkownika oraz blok zadawania zapytania do mnie, jeżeli mnie po prostu tam nie ma, nie jestem zarejestrowany, chcę mieć, żeby ktoś nie wybiera zakładki kontakt, od razu się mógł ze mną skontaktować bez kłopotu. Po pierwsze biorę Site-wide Contact Form, czyli tak naprawdę nasz formularz kontaktowy, i User Registration Form, czyli formularz do rejestracji. I następnie układam sobie to tak, jak miałoby to ręce i nogi, czyli chcę, żeby User Registration Form był na pierwszym miejscu, a na ostatnim był Site-wide Contact Form. Zachowuję konfigurację. Oczywiście w momencie, gdy jestem zalogowany, formularz rejestracji nie może być, więc go nie ma. Widzisz, formularz kontaktowy jest, mogę sobie wybrać dwie kategorie kontakt, zapytanie, co wcześniej utworzyłem. Ja się wyloguję i standardowo, jak widzisz, mogę się zarejestrować, mogę utworzyć, znaczy mogę zalogować się do swojego konta. Mam nawigację systemu, którą generalnie włączyłem we wcześniejszych lekcjach. Jest ona tutaj totalnie zbędna. Mam subskrypcję, mam informację, kto przegląda. Odświeżymy sobie ją, żeby było wiadomo, że jeden gość przegląda. Proszę bardzo. I mam oczywiście zakładkę kontaktową, formularz bezpośrednio w bloku. Właściwie możliwości ustawiania Drupala masz wiele. Ja z tego miejsca dziękuję Ci za uwagę w tych kursach dla początkujących. Wiem, że dla wielu, którzy działają w Drupalu, było to bardzo nudne. Jednak pewne wprowadzenie do Drupala jest potrzebne dla każdego i zrozumcie mnie, że chciałem tym, którzy dopiero zaczynają Drupala, pokazać, jak przyjemnie jest tak naprawdę w nim działać. Kolejne lekcje to będzie wałkowanie modułu Views, wałkowanie modułu CCK i wszelkie możliwości i zależności między widokami, blokami, stronami. Jest tego naprawdę masa, jest wiele ciekawostek i myślę, że te wiele ciekawostek pokażę, jak na kilka sposobów można zaprezentować zawartości. Dzięki za uwagę, zapraszam do kolejnych lekcji i przede wszystkim komentujcie i oceniajcie kursy. One wiele dają, ja je przygotowuję dla Was. Im więcej będziecie chcieli, tym tak naprawdę więcej będzie przygotowane. Dzięki i pozdrawiam.